Cześć, witajcie. Od ponad dwudziestu lat podróżuję służbowo. Zacząłem od Europy, potem skoczyła mi Korea, ta lepsza, południowa, a teraz skaczę po Ameryce Północnej. I postanowiłem zacząć robić taki wideo pamiętnik z tych podróży. Może komuś się te informacje, które tam będę podawał, przydadzą. Może dzięki nim ich podróż będzie przyjemniejsza. Teraz lecę właśnie do Stanów. W następnym wideo pokażę Wam, gdzie wyląduję. Teraz jestem na Okęciu i może na początek chciałbym Wam powiedzieć o takim programie, z którego korzystam i wbrew pozorom nie każdy o nim wie, a dla tych, co szczególnie podróżują trochę więcej, zwłaszcza służbowo, może on być przydatny. Mówię o programie Miles and More, czyli program lojalnościowy dla linii lotniczych zgrupowanych w Star Alliance. Między innymi Lufthansa i LOT są jego członkami. Wystarczy wejść na stronę Miles and More, czyli mila i więcej, zarejestrować się i zacząć zbierać punkty za każdy lot.
Ladies and gentlemen, this is an announcement for passengers traveling to Frankfurt on Lufthansa flight L H one three five three.
Pierwszy próg, do którego możecie dojść, nazywa się Frequent Flyer. Jak do niego, jak osiągniecie ten poziom, to to, z czego ja korzystam, to wejścia do takich business roomów, business lounge.
Due to full flight today and to improve your safety and comfort on board, we encourage you to check in your carry-on baggage free of charge to the cargo hold. Passengers who would like to check in their baggage, please contact the staff at gate number twenty-five.
Już poziom Frequent Flyera pozwala Wam z nich korzystać.
Thank you for your cooperation.
Nie ze wszystkich, bo wyżej poziom, wyższy poziom to poziom Gold, ten to jest poziom Silver.
Szanowni Państwo, jest to informacja dla pasażerów podróżujących do Frankfurtu rejsem Lufthansa numer L H jeden trzy pięć trzy.
Ale na Okęciu, na lotniskach niemieckich, na niektórych międzynarodowych, zagranicznych też można korzystać z tego, z, z tego programu.
W związku z pełnym obłożeniem naszego lotu oraz w trosce o Państwa bezpieczeństwo i komfort na pokładzie, zachęcamy do bezpłatnego nadania bagażu podręcznego do bagażu lotu.
Nie wszystkie linie są tutaj oczywiście zrzeszone, z Europy sporo, Lufthansa, LOT, z amerykańskich United, ale najlepiej sprawdzać za każdym razem.
Pasażerów, którzy chcieliby nadać swój bagaż podręczny, prosimy już teraz o kontakt z obsługą przy wyjściu numer dwadzieścia pięć.
No British Airways na przykład ma swoje linie niezależne. Ale jeżeli latacie trochę więcej niż normalnie, polecam się zarejestrować.
Dziękujemy Państwu za współpracę.
Teraz trochę zmienili ten program, będą e, zmieniać zasady naliczania tych punktów, ale, ale polecam, polecam. E, można też na przykład e, na niektórych lotach wziąć dodatkowy bagaż bez dodatkowej dopłaty rejestrowany, także, także myślę, że dla tych, co latają służbowo, latają więcej, może on się przydać. A jeszcze z takich ciekawostek, to na lotnisku na Okęciu możecie wnieść pustą butelkę i woda jest po, po lewej stronie, jak się wejdzie na wszystkie te bramki. Także zamiast kupować wodę w sklepiku, można przynieść sobie swój bidon, pustą butelkę I po, na samym końcu, po lewej stronie, tam daleko jest maszynka, gdzie można sobie ją nalać. Także ruszam do Stanów i co? No i do zobaczenia po drugiej stronie oceanu. Cześć.